Całość i to jeszcze. Nie ma ucieczki od nosa i ucha, lewego palca prawej nogi, ba, nawet od wszystkich włosów, chyba że jak Van Gogh w przypływie wolności obetniesz sobie ucho lub inną, jeszcze cenniejszą część ciała, chyba że wylecisz przez okno 16. piętra wieżowca. W pierwszym przypadku, przed następnym krokiem, zatrzyma cię ból. W drugim nie zrobisz już następnego kroku, a wyrywaniem włosów znudzisz się dość szybko. Nigdy tego nie osiągniesz, więc musisz dźwigać ów wór kości i trzewi, czasem rudych włosów i tej paskudnej brodawki na prawym policzku. Mówisz, że są jeszcze kosmetolog i chirurg. Są, ale nie ma jeszcze chirurga całości. Więc zamilcz. Słuchaj, jak bije serce słońca.
Boli mnie ta śmierć bardziej niż ząb. Zgasł w ognie płomyk nikomu niepotrzebny. Jakby koń stratował żuka przechodzącego przez drogę i zdechło pisklę najsłabsze z pięciu. Było już nie ma. Życie przeciw życiu, a wychodzi życie. Słuchaj, Małgosiu, ona nie słucha. Bawi się psami tak osobno, jakby kosmyk przy krótkich, rozdwajających się z braku witamin włosów nawijała na palec w bladym blasku świecy. Nie uczyła się angielskiego i nie chodziła na kółko taneczne, tylko z psami nad rzekę. Co się spełniło w to wilgotne lutowe popołudnie? Jaką ofiarę i komu złożyła ta 12-letnia dziewczynka sama z trzema psami, a jeden wabił się Nuka. Na kruchym lodzie tej iluzji opoki ziemi. Panie, bo Ty nadal jesteś Panem i tylko Twoim panowaniem można to wytłumaczyć, choć niczego nie da się zrozumieć. Panie, do czego potrzebowałeś tego dziecka? Ani było zdolne, ani piękne, ani nie mogło być niczyim zakładnikiem, chyba że samotności, która otacza zewsząd jak ziąb i ciąży jak ciało. Dlaczego to zrobiłeś? Dla mojego wiersza? Jakaż to marność cała ta poezja, gdy rzeka płynie jakby nic. Bo na pewno nie dla kronik kryminalnych, które czyta się z niezdrowymi wypiekami na twarzy, a niektórzy ci od poezji wcale nie czytają. Dwa psy powróciły do domu, jak zawsze nieme, nieme jak ty, panie. Życie moje krzewi na wysokim brzegu, wrono w niebie. Chleb rzucony na wodę nie odnalazł ciała, bo ona była nie z tego świata już od kilku lat wśród białych przestrzeni. Panie, czy to nie tylko przenicowana ciemność?
Traktat o czasie. Za rzeki dochodził gwar zmarłych. Bawiły się dzieci. Gwar dzieci od wieków jest taki sam. Ten sam? Koryto rzeki wraz z rzeką było modelem czasu w laboratorium krajobrazu. Czy jak kto woli w Muzeum Historii Naturalnej. Wszystko już było. Bo nie rzeka sama, ona też powtarza się płynąc, w krajobrazie nawet miejskim, dopiero z jej ruchu wynika czas. Spoglądam na zegarek, liczby i wskazówki nic nie mówią. Tylko dzieci, rzeka i jej koryto.
Widzenie nie księdza, nie Piotra. Wciąż widzę tych chłopców sprytnie uśmiechniętych, z amerykańską bielą zębów i azjatyckim błyskiem w oku. Między wschodem a zachodem prawdziwi Polacy. Stoją za mną i przede mną, weszliby do brzucha. Mózgu nie potrzebują, bo przecież są mądrzy. Wciąż widzę tych chłopców pragnących iść do przodu, chcących coś powtórzyć. Jestem dla nich zachałą i wzorem. Postrzelaliby trochę, ale lepiej pokopać cicho między sobą. Wciąż widzę tych chłopców miękkich jak purchawki. Polski już nie widzę.
Taki lipiec. Kura jest niepoetycka. Kura mi została. Moje kochanie w świecie, punkcik samolotu na niebie, albo jeszcze gorzej, palcem po mapie ciała. Moje kochanie wszędzie. Czyli trzeba uciec. Przed nim, przed rozpaczą, jak przed nagłą burzą. Na podwórku stoi stołek, podgryzany przez szczury, obok szary sznurek, szemrze suchy powiew zakurzonego miasta. Kurz, kura, kurewki, w każdej bramie i na każdej ulicy. Maluję żółtą farbą stołek, kurze nogi, lipiec, taki lipiec. Tytuł Karuzela. A ja to widzę jako obrót czaszek. One są trwałe jak złoto, bliskie kuli, idealnej przestrzeni. Nie sypią się jak kości. Czaszki sprzed prawieków, czaszki jeszcze ze skórą i włosami, jeszcze gadające, jeszcze niepodobne do czaszek. Rano się ogolił, natarł olejkami, sąsiadce powiedział dzień dobry. W południe już poszedł, jakby rusztowanie postawione przy tynkujących jego dom zawaliło się, nie zawaliło się, a ja to widzę jako obrót ciał prawie niebieskich.
Józefowi Baranowi. A wiersz. A wiersz, bo to brzmi, wiersz to podkop, przez który uciekają więźniowie z Alcatraz, ubrani w takie same drelichy takich samych dni, szare nawet gdy były pomarańczowe. Na głowach takie same czapki, nawet jeśli zwane są myckami lub toczkami, takich samych myśli. Co będzie dzisiaj na obiad i czy dzisiaj spokojnie zasnę, a jutro co trzeba będzie, te same myśli pod słońcem gdziekolwiek. A wiersz, wiersz nie myśli i nie chodzi, fruwa, a wiersz śpiewa.